Lorne Greene ujawnia mroczny sekret Dana Blockera z serialu Bonanza. Lorne Greene urodził się jako Lion Heyman Green 12 lutego 1915 roku w Ottawie, w Ontario w Kanadzie. Był wybitnym aktorem, prezenterem i uwielbianą osobowością telewizyjną, którego głęboki baryton i władcza osobowość zapewniły mu sławę zarówno w Kanadzie, jak i w Stanach Zjednoczonych. Był jedynym synem rosyjskich żydowskich imigrantów, Daniela i Dory Green, którzy zaszczepili w nim silne poczucie kultury, wykształcenia i wytrwałości. Studiował na Queen's University w Kingston w Ontario. Początkowo planował zostać inżynierem chemikiem, jednak to podczas studiów odkrył w sobie pasję do sztuk dramatycznych i dołączył do szkolnego stowarzyszenia aktorów, gdzie zaczął rozwijać swój talent oratorski i aktorski. Po ukończeniu Queen's University Greene zajął się radiofonią, medium, które pozwoliło mu rozwinąć swój donośny głos. Szybko awansował w kanadyjskim radiu, stając się jednym z najbardziej szanowanych prezenterów wiadomości w kraju podczas II wojny światowej dla Canadian Broadcasting Corporation, CBC. Jego autorytatywne przekazywanie ponurych wieści wojennych przyniosło mu przydomek Głos Zagłady. Publiczność była jednak przyciągana szczerością i powagą, z jaką prezentował każdy reportaż. Jego praca w tym czasie nie tylko odegrała kluczową rolę w kształtowaniu opinii publicznej, ale także utorowała drogę do aktorstwa, podkreślając jego silną osobowość wokalną. W latach 50. Greene przeszedł do telewizji i filmu, występując w szeregu drugoplanowych ról, które ukazywały jego szeroki wachlarz możliwości i wszechstronność. Jednak to przełomowa rola Bena Cartwrighta w długo emitowanym westernie NBC Bonanza przyniosła mu międzynarodową sławę. Premiera Bonanzy miała miejsce w 1959 roku i była jednym z pierwszych kolorowych seriali telewizyjnych. Rola Greena jako mądrego, moralnego i niezłomnego patriarchy rodziny Cartwrightów przyniosła mu sympatię milionów widzów. Serial trwał 14 sezonów, stając się kamieniem milowym w historii amerykańskiej telewizji. Kreacja Bena Cartwrighta przez Greena była wielowarstwowa. Był on nie tylko ojcem z Dzikiego Zachodu, ale także symbolem sprawiedliwości, uczciwości i współczucia w czasach, gdy telewizja kształtowała publiczne postrzeganie heroizmu i wartości rodzinnych. Greene wniósł do roli powagę, a jego chemia z synami, granymi przez Pernella Robertsa, Dana Blockera i Michaela Landona, pomogła stworzyć jedną z najbardziej uwielbianych relacji rodzinnych w historii telewizji. Oprócz pracy nad serialem Bonanza, Greene odniósł sukcesy jako muzyk i lektor. W 1964 roku nagrał balladę mówioną Ringo, która niespodziewanie znalazła się na szczycie list przebojów, docierając do pierwszego miejsca na liście Billboard Hot 100. Utwór, opowiedziany charakterystycznym, dramatycznym głosem Greena, opowiadał historię rewolwerowca z Dzikiego Zachodu i dodatkowo ugruntował wizerunek Greena jako ikony westernu. Greene wydał również kilka albumów, które zawierały zarówno utwory o tematyce westernu, jak i bardziej tradycyjne balady, demonstrując jego talent i nieprzemijającą popularność w różnych mediach. Kariera Greena rozwijała się w latach 70. i 80. XX wieku. Był gospodarzem i narratorem licznych filmów dokumentalnych i programów specjalnych, wykorzystując swój wiarygodny głos do edukacji i informowania. Być może najbardziej godnym uwagi jest jego występ w serialu science fiction Battlestar Galactica w latach 1978-1979, gdzie wcielił się w postać komandora Adamy, mądrego i odważnego przywódcy zbiegłej floty kosmicznej, poszukującej nowego domu. Serial zyskał oddaną rzeszę fanów, a kreacja Greena dodała głębi i wiarygodności gatunkowi, który w tamtych czasach nie zawsze był traktowany poważnie. Jego obecność nadała serialowi emocjonalny rdzeń, wzmacniając jego potencjał dramatyczny i zwiększając jego atrakcyjność dla nowego pokolenia widzów. Był również gospodarzem serialu dokumentalnego Lorne Green's New Wilderness, który celebrował świat przyrody i odzwierciedlał jego głęboki szacunek dla środowiska naturalnego i dzikiej przyrody. Poza osiągnięciami w branży rozrywkowej, Lorne Greene znany był ze swojej filantropii, działalności na rzecz ochrony środowiska i działań na rzecz ochrony dzikiej przyrody. Był współzałożycielem Akademii Sztuki Radiowej imienia Lorne Greene w Toronto, która kształciła początkujących prezenterów i aktorów, wywierając w ten sposób wpływ na przyszłe pokolenia kanadyjskich talentów. Współpracował również z organizacjami takimi jak National Wildlife Federation i często udzielał się w kampaniach społecznych, wspierając działania na rzecz ochrony przyrody. Jego głęboka miłość do zwierząt znalazła odzwierciedlenie w jego późniejszych projektach, w tym programach telewizyjnych poświęconych dzikiej przyrodzie i naturze, co pozwoliło mu połączyć pasję do świata przyrody z talentem do opowiadania historii. Lorne Greene była dwukrotnie zamężna w ciągu swojego życia, a oba małżeństwa odegrały znaczącą rolę w jego życiu osobistym i rodzinnym. Jego pierwszym mężem była Rita Hans, kobieta z Toronto w Ontario, gdzie Greene urodził się i wychował. Para pobrała się w 1938 roku, w czasie gdy Greene wciąż umacniał swoją pozycję w kanadyjskiej branży radiowo-telewizyjnej. Rita, prywatna i wspierająca partnerka, wspierała Greena w pierwszych latach jego kariery, gdy zaczynał zdobywać uznanie jako prezenter wiadomości dla Canadian Broadcasting Corporation, CBC.
Para pozostawała w związku małżeńskim przez ponad dwie dekady, ale pomimo wspólnej historii i więzów rodzinnych, ich związek ostatecznie zakończył się w 1960 roku, a w tym samym roku rozwiedli się. Podczas małżeństwa Lauren i Rita powitały w swoim życiu dwójkę dzieci. W 1944 roku zostały dumnymi rodzicami bliźniąt, syna i córki, co nadało nowy wymiar obowiązkom Greena, który łączył rozwijającą się karierę z ojcostwem. Chociaż Greene zdobył międzynarodową sławę dopiero później, w latach 60. i 70., w szczytowym okresie swojej kariery, często podkreślał znaczenie rodziny i fundamentalną rolę, jaką ojcostwo odegrało w jego życiu. Choć imiona bliźniaków nie są tak powszechnie znane jak imiona ich ojców, Greene z czułością opowiadał o swoich dzieciach w wywiadach, zwracając uwagę na trudności związane z łączeniem życia rodzinnego z wymaganiami aktorstwa, zwłaszcza po rozpoczęciu swojej długoletniej roli Bena Cartwrighta w popularnym serialu telewizyjnym Bonanza. Po rozwodzie z Ritą Greene ponownie odnalazł miłość i poślubił Nancy Deal w 1961 roku. Nancy była byłą hollywoodzką specjalistką do spraw public relations, a jej doświadczenie zawodowe pozwoliło jej zrozumieć presję i zawiłości świata rozrywki, co pomogło wzmocnić ich więź. Została nie tylko żoną Greena, ale także zaufaną partnerką w poruszaniu się po zmieniającym się świecie telewizji i filmu. Ich małżeństwo przetrwało do śmierci Greena w 1987 roku, co oznacza ponad 25 lat związku. Mieli jedno dziecko, córkę Gillian Greene, która później sama pracowała w branży rozrywkowej, zarówno za kamerą, jak i przed nią. Gillian została reżyserką i producentką filmową, a także wyszła za mąż za aktora i reżysera Sama Raimiego, łącząc w ten sposób dziedzictwo Greena z nowym pokoleniem hollywoodzkich twórców. Nancy była głęboko zaangażowana w życie Greena, zarówno prywatnie, jak i zawodowo, często towarzysząc mu na wydarzeniach publicznych i premierach na czerwonym dywanie. Była znana z ciepła, inteligencji i zaciekłej opiekuńczości wobec męża i rodziny. Stabilność i towarzystwo, jakie zapewniała, były kluczowe na późniejszych etapach kariery Greena, zwłaszcza gdy przechodził z roli w Bonanzie do innych projektów, w tym do pracy nad serialem science fiction Battlestar Galactica oraz działalności filantropijnej związanej z ochroną środowiska i dobrostanem zwierząt. W obu małżeństwach Lorne Greene wykazywała się silnym oddaniem i odpowiedzialnością. Choć jego kariera stawiała go w centrum uwagi opinii publicznej, w głębi duszy pozostał człowiekiem rodzinnym. Jego relacje z żonami i dziećmi ujawniły łagodniejszą, bardziej intymną stronę aktora, znanego światu jako mądrych i surowych patriarchów, których odtwarzał na ekranie. Na pierwszy rzut oka może się wydawać dziwne, że Lorne Greene, dostojna, o szorstkim głosie kanadyjska aktorka, znana z roli Bena Cartwrighta w serialu Bonanza, zdecydowała się pozostać emocjonalnie związana z tym, Co niektórzy mogliby określić jako brzydką stronę Dana Blockera, aktora stojącego za uwielbianą postacią Hoss. Jednak jak wiele złożonych przyjaźni zrodzonych w tyglu długotrwałej współpracy, ich przyjaźń nie opierała się jedynie na harmonii, ale na wytrwałości, akceptacji i głębokim uczuciu, w tym akceptacji niedoskonałości. Lorne Greene i Dan Blocker poznali się na planie serialu Bonanza w 1959 roku, kiedy serial rozpoczął swoją historyczną 14-sezonową serię. Greene, już wtedy uznany aktor i narrator, został obsadzony w roli patriarchy rodziny Cartwrightów. Blocker, były nauczyciel i weteran wojny koreańskiej o łagodnym sercu zamkniętym w gigantycznej ramie, zagrał Hossa Cartwrighta, średniego syna, tego z największym ciałem i najłagodniejszą duszą. Jako aktorzy byli skrajnymi przeciwieństwami. Greene był klasycznie wykształcony, precyzyjny i zdyscyplinowany. Blocker był bardziej intuicyjny, wnosząc na ekran rodzaj nieoszlifowanego, autentycznego uroku. Poza ekranem nawiązali naturalny kontakt. Greene przyjął rolę opiekuńczą, nie tylko wobec Blockera, ale wobec całej obsady. A Blocker ze swoim donośnym śmiechem i autoironicznym humorem pomógł rozładować atmosferę w tym, co w przeciwnym razie mogłoby być wyczerpującym programem telewizyjnym. Ale im dłużej pracowali razem, tym bardziej Lorne zaczął dostrzegać nie tylko ujmującą osobowość Dana Blockera, uwielbianą przez publiczność, dziwki, które ratowały małą wiewiórkę lub płakały nad rannym cielęciem, ale także ukryte strony tego człowieka. Dan Blocker, pomimo publicznego wizerunku pluszowego misia, dźwigał własne brzemię. Był głęboko wrażliwy, a ta wrażliwość czasami kierowała się do wewnątrz, przeradzając się w brak pewności siebie i emocjonalne zmęczenie. Zmagał się ze sławą, niekomfortowo z uwagą i uwagą, jaką mu przynosiła. Czasami izolował się między ujęciami lub wybuchał cichą frustracją, czując się niezrozumiany lub ograniczony przez swoją postać. Znany był z tego, że pił za dużo, gdy stres związany ze sławą zderzał się z jego wrodzoną niepewnością co do wyglądu i typowego dla niego obsadzenia w roli wielkiego faceta o złotym sercu. Blocker miał też temperament niegwałtowny, lecz wybuchowy i porywczy. Nienawidził nieuczciwości, hipokryzji i biurokracji, zwłaszcza w Hollywood. Jeśli ktoś nie szanował ekipy, scenarzystów lub integralności serialu, Blocker nie milczał. Walczył o to, co uważał za słuszne, czasem z pasją, a czasem z uporem. Nienawidził być sprowadzony do roli karykatury. Chciał być szanowany jako aktor, a nie tylko jako osoba urocza. To była strona Dana Blockera, której nie wszyscy dostrzegali. Ponure milczenie, zacięte dyskusje, nocne wyznania które wylewały się po długich dniach zdjęciowych. To była strona, którą próbował ukryć, ale nie zawsze udawało mu się nad nią zapanować. W istocie była to brzydka strona, strona z wadami, głęboko ludzka. Lorne Greene dostrzegała to wszystko i pozostawała nie tylko fizycznie na planie, ale emocjonalnie obecna w życiu Blockera. Greene nie bał się ludzkiej słabości. Szanował ją jako ktoś, kto sam poradził sobie z własnymi stratami i wyzwaniami. Greene rozumiał, że głębia charakteru często bierze się z walki z cieniami. Nigdy nie potępiał Blockera za jego wybuchy złości czy wahania nastroju. Zamiast tego starał się je łagodzić, rozmawiać z nim o nich. Nie idealizował Blockera, ale go akceptował. Podziwiał przekonania Blockera, jego lojalność i szczerość, nawet gdy te cechy utrudniały współpracę z nim. Wiedział, że tak zwana brzydka strona nie była odrębną osobą. Była częścią tego, co czyniło Dana Blockera całością. W wywiadach po przedwczesnej śmierci Blockera w 1972 roku Greene często mówił o nim z szacunkiem, wspominając nie tylko śmiech i ciepło, ale także jego złożoność. Dan nie był idealny, powiedział kiedyś Greene, ale był prawdziwy, miał wielkie serce i starał się nim żyć. To więcej niż można powiedzieć o większości ludzi. Greene pielęgnował pamięć o Blockerze aż do późnych lat. Odwiedził jego grób. Mówił o nim życzliwie do fanów i nadal dostrzegał w nim pełnię. Nie tylko Hoss, nie tylko uśmiech, ale także smutek, burzę, głębię. Ostatecznie trwająca przyjaźń Greena z brzydką stroną Dana Blockera nie polegała na tolerowaniu wad. Chodziło o kochanie kogoś całym sercem. Chodziło o lojalność, która trwa po śmierci. To nie tylko celebruje najlepsze chwile danej osoby, ale także pozostawia przestrzeń dla jej najgorszych. Łatwo jest zaprzyjaźnić się z czyjąś dobrą stroną. Potrzeba siły, empatii i prawdziwego charakteru, aby pozostać blisko kogoś, gdy jego cień się ujawnia. Lorne Greene właśnie to zrobiła, oddając hołd nie tylko dziedzictwu Dana Blockera, ale także potężnej prawdzie, że prawdziwa przyjaźń nie jest idealna, jest trwała. Lorne Greene ujawnia mroczny sekret Dana Blockera z Bonanzy. Lorne Greene, kultowy kanadyjski aktor, najbardziej znany z roli mądrego i dzielnego Bena Cartwrighta w popularnym westernie telewizyjnym Bonanza, zaskoczył kiedyś fanów odkryciem, które nadało jego ukochanemu partnerowi Danowi Blockerowi zaskakujący i głęboko ludzki wymiar. Blocker, który wcielił się w łagodnego olbrzyma Hossa Cartwrighta, zawsze był postrzegany przez publiczność jako sympatyczna, niemal pluszowa postać, sympatyczna, dobroduszna i zawsze gotowa do śmiechu. Jednak lata po przedwczesnej śmierci Blockera w 1972 roku Greene podzielił się wzruszającą i dotąd nieopowiedzianą historią, która ujawniła głębokie wewnętrzne zmagania aktora, z którymi zmagał się przez całe życie. Greene opisał Blockera nie tylko jako wytrawnego profesjonalistę, ale także osobę, która dźwigała ogromny ciężar emocjonalny z dala od kamer telewizyjnych. Według Greena za serdecznym śmiechem i pogodnym usposobieniem Blockera krył się człowiek prześladowany przez trudną i traumatyczną przeszłość. Mroczny rozdział, o którym wiedziało niewielu i który z trudem ukrywał. To właśnie w jednej z nielicznych cichych chwil między zdjęciami, gdy światła na planie zgasły, a pustynne wiatry szeleściły w sosnach Ponderosa, Blocker otworzył się przed Greenem w chwili głębokiej wrażliwości. Blocker zwierzył się, że podczas służby w wojnie koreańskiej był świadkiem i świadkiem scen niewyobrażalnego horroru. Chociaż nigdy nie opowiadał szczegółowo o konkretnych incydentach, emocjonalny ciężar tych wydarzeń wyraźnie odcisnął się w jego psychice. Greene wspominał, że Blocker czasami zamykał się w sobie po długich dniach filmowania scen akcji, zwłaszcza tych z użyciem broni palnej lub przemocy. Nie chodziło mu tylko o aktorstwo. Poruszyło wspomnienia, które skrywał latami. Zestawienie jego słynnej, łagodnej postaci na ekranie z brutalną rzeczywistością, w której kiedyś żył, wytworzyło napięcie emocjonalne, które po cichu znosił. Greene ujawnił również, że ze względu na swoje gabaryty był on imponującym mężczyzną, mierzącym 193 cm i ważącym ponad 136 kg, co często prowadziło do przekonania, że jest emocjonalnie nieczuły. W rzeczywistości Blocker był bardzo wrażliwy. Miał silne poczucie sprawiedliwości, był głęboko empatyczny i skłonny do refleksji. Lauren zwierzyła się, że Dan niejednokrotnie zostawał na planie do późna, nie po to, by ćwiczyć, ale by rozmawiać o świecie, swoich lękach i nadziei, że Bonanza może być czymś więcej niż tylko rozrywką, że może przekazywać nauki moralne i promować wartości takie jak współczucie, lojalność i życzliwość. Dan Blocker zmagał się z innym głęboko osobistym ciężarem, przytłaczającym strachem przed porażką jako ojciec i mąż. Pomimo sławy Blocker zwierzył się Greenowi, że czasami czuje się niekompetentny w domu. Kochał żonę i dzieci z całego serca, ale wymagania związane z telewizyjną gwiazdą oznaczały długie godziny spędzone z dala od nich. A co jeśli moje dzieci dorastają, pamiętając Hoss bardziej niż mnie? Zapytał kiedyś Greena drżącym głosem. Greene, który sam łączył aktorstwo z ojcostwem, próbował go pocieszyć, ale później przyznał, że nigdy nie zapomniał bólu w głosie Dana podczas tej rozmowy. Jednym z najbardziej przejmujących aspektów wyznania Greena był stopień, w jakim Blocker ukrywał swoje emocjonalne zmagania. Na planie był duszą towarzystwa, opowiadał dowcipy, przynosił kawę ekipie i pomagał młodszym aktorom w pisaniu kwestii. Ale osoby z jego najbliższego otoczenia, takie jak Greene, wiedziały, że za tym humorem kryje się ciężka cisza. Blocker rzadko szukał pomocy czy współczucia. Czuł, że częścią bycia mężczyzną zwłaszcza w czasach, w których dorastał, było znoszenie bólu w milczeniu. To przekonanie, jak sugerował Greene, mogło go kosztować spokój ducha. Kiedy Dan Blocker zmarł nagle w wieku zaledwie 43 lat z powodu pooperacyjnego zatoru płucnego, obsada i ekipa serialu Bonanza byli zdruzgotani. Jednak dla Greena strata ta była jeszcze bardziej bolesna, ponieważ zdawał sobie sprawę, ile Blocker w milczeniu nosił przez całe życie. Ujawnienie mrocznej tajemnicy Blockera, emocjonalnych ran wojny, ciężaru ojcostwa, lęku przed nieadekwatnością i cichego cierpienia kryjącego się za jego promiennym, publicznym uśmiechem uczyniło postać, którą miliony ludzi pokochały. Przypomniało fanom, że nawet najbardziej radosne twarze mogą maskować wewnętrzne zmagania. W późniejszych wywiadach Greene często wyrażał się o Blockerze z wielką sympatią i szacunkiem. Podkreślał, że pomimo wewnętrznych trudności, Dan żył uczciwie, hojnie i z niezachwianym oddaniem zarówno rodzinie, jak i swojej pracy. Greene miał nadzieję, że dzieląc się historią Blockera, inni zrozumieją wagę współczucia i być może znajdą odwagę, by otworzyć się i opowiedzieć o swoich ukrytych zmaganiach. Dan był piękną duszą, powiedział kiedyś Greene ze łzami w oczach. Rozśmieszał świat, ale też płakał, gdy nikt nie patrzył. To był jego sekret i siła. Lorne Greene zmarła 11 września 1987 roku w wieku 72 lat w wyniku powikłań po zapaleniu płuc po operacji wrzodu w szpitalu St. John's w Santa Monica w Kalifornii. Został pochowany na cmentarzu Hillside Memorial Park w Culver.